Serwus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry League of Legends Wild Rift. Moi drodzy, gramy mecz o awans, jesteśmy w Złoto jeden. Jest to próba numer cztery i tym razem musi się udać, no po prostu musi się udać. Zagramy dzisiaj Jinx i zobaczymy, czy, <laughs> czy się uda, czy nie. Jeżeli widzieliście poprzednie odcinki, widzieliście również, że trzy razy no już się nie udało mi tutaj wygrać meczu o awans i jestem rrr, zły, ale żebym nie był taki zły, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli dobijecie ich dwieście łap w górę, no to nie będę taki zły. Oraz zasubskrybować kanał, aby materiały, które udostępniam w środy, piątki oraz niedzielę, pojawiały wam się w karcie subskrypcje. No i wtedy na pewno nie przegapicie żadnego odcinka, na przykład kolejnej, e, ko-, kolejnej próby wbicia platyny, więc mam nadzieję, że teraz będzie ostatnia już tutaj nasza próba wbicia platyny i będziemy mogli zacząć pnią, piąć, pnią, pniąć, piąć się dalej po szczeblach kariery w League of Legends Wild Rift. Natomiast teraz zapraszam was do pytania odcinka. W dzisiejszym odcinku pytanie zadał KitQDR i zapytał, co myślisz o sobie? Szczerze. I szczerze nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Próbowałem czterdzieści minut, kilka podejść miałem do nagrania odpowiedzi. No nie jestem w stanie odpowiedzieć, <laughs> nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć ci na to pytanie. Bo dlatego tylko i wyłącznie, że nie jestem w stanie to też sam sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ale dlaczego wstawiłem do odcinka pomimo, pomimo tego, że nie mam odpowiedzi? Ponieważ uważam, że pytanie, które zadałeś, jest perfekcyjne. W sensie naprawdę to jest pytanie idealne, które no ja osobiście chyba lepszego pytania nie widziałem jeszcze. I to pytanie wstawiłem do odcinka tylko z tego powodu, że nawet jeżeli ja nie jestem w stanie mm, dać na nie odpowiedzi, to chciałbym to pytanie wam wszystkim zadać. Że, albo nawet nie ja, chciałbym, żebyście sami zadali sobie to pytanie. Co o sobie myślicie? Jest to naprawdę mega pytanie. Ja jestem w szoku i ja osobiście nie jestem w stanie odpowiedzieć. Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć sam przed sobą, a co dopiero sam, <laughs> ja sam przed wami nie jestem. Momencik. Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć sam przed sobą, co ja o sobie myślę, a tym bardziej no, nie jestem w stanie odpowiedzieć przed wami. Ale mam nadzieję, że kiedyś uda mi się znaleźć na to odpowiedź i kiedyś z czystym sumieniem i szczerze będę mógł odpowiedzieć ci, co o sobie myślę. A nie, nie odpowiadam teraz tylko i wyłącznie, nie odpowiadam teraz na to pytanie tylko i wyłącznie z tego powodu, że chcę być całkowicie szczery. Wiesz, bo generalnie zauważyłem u siebie przejawy hipokryzji, jakkol-, jakkolwiek źle to brzmi.
Ja staram się to tępić jak mogę, natomiast jest to fakt, że tak się działo. Nie wiem, czy dalej dzieje. Myślę, że nie, bo przestałem robić pewne rzeczy i myślę, że już no, nie jestem takim hipokrytą, jak byłem kiedyś. Natomiast to o sobie myślę, że, że kiedyś byłem hipokrytą i trochę boję się właśnie tego, że dalej jestem, dlatego staram się unikać jakichś wielkich, <laughs> wielkich mm, znaczeń, tak? Wielkich, jak, jak, jak to się mówi? Wielkich sentencji i takich jasnych, no bo, bo nie chcę być hipokrytą i walczę z tym jak mogę. Ale myślę, że postaram ci się odpowiedzieć. Odpowiem ci to, co odpowiadałem w każdym podejściu i teraz tego nie usunę. Myślę, że jestem kimś wyjątkowym i myślę, że osiągnę coś wielkiego, bo mam wysokie ambicje i wysoko postawione cele, albo po prostu umrę, umrę nikim. Myślę, że nie będzie nic pomiędzy. A dlaczego myślę, że może być druga opcja? Bo brakuje mi często samodyscypliny. Mam jej za mało. I często bywam leniwy. To o sobie myślę. Czasami, czasami, często po prostu marnuję czas. I to o sobie myślę. Ale myślę, że jestem kimś wyjątkowym i myślę, że coś osiągnę. I to będzie coś wielkiego. I myślę, że prędzej czy później stanę się osobą, którą chcę być. To jest to, co sobie myślę. Tak w skrócie. Ale tak jak powiedziałem, no nie jestem po prostu w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Dlatego to są słowa tak naprawdę, które płyną prosto z serca, które płyną ze środka i sobie odbierajcie jak chcecie, ale mówię to, co myślę. Dlatego mam nadzieję, że odpowiedź cię satysfakcjonuje. Jestem bardzo ciekaw, w ogóle napiszcie w komentarzu. W komentarzu napiszcie tylko, czy zadaliście sobie to pytanie i czy byliście w stanie sobie na nie odpowiedzieć. Chyba że chcecie się podzielić tym, co sobie myślicie, to z chęcią, z chęcią poczytam. Natomiast chciałbym, żebyście napisali mi, czy byliście w stanie sobie odpowiedzieć na, na to pytanie. No a jeżeli macie inne pytanie, na które mogę odpowiedzieć w przyszłym odcinku, zadajcie je w komentarzu. Przed pytaniem dodajcie hashtag pytanie odcinka i prosiłbym was, żeby pytanie było być może trochę prostsze, bo to jest naprawdę bardzo trudne pytanie. I nie spodziewałem się takiego pytania nigdy. W sensie, no, nie spodziewałem się pytania, które mnie tak jakby trochę zagnie. A tutaj <laughs> niespodzianka.
No i być może pytania takie, które są bardziej precyzyjne, bym też prosił, żeby, żebym wiedział, wiecie, na co mam odpowiadać, bo tutaj tak trochę ciężko mi był, było załapać też to, na co chcesz znać odpowiedź, o co pytasz, o co konkretnie pytasz. Tak trochę ciężko mi było załapać i trochę błądziłem po omacku, natomiast mam nadzieję, że jak najbardziej satysfakcjonuje Ciebie i pozostałe osoby oglądające moja odpowiedź. Wielkie dzięki za wysłuchanie i wielkie dzięki, że zadaliście sobie to pytanie i, i za komentarze i za lajki. A teraz zapraszam Was do dalszej części odcinka.
Are you talking about me?
No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Dzisiaj zagramy sobie na bocie z, wraz z Lux. My gramy postacią Jinx, oczywiście udało nam się ją wziąć. Zagramy przeciwko Kai'Sa oraz, oraz Malphite prawdopodobnie. Na topie zagra Darius przeciwko Dianie lub Yasuo. Na dżungli mamy Xin Zhao w przeciwnej drużynie Wukong, no i na midzie Z przeciwko Yasuo lub Dianie. Myślę, że Yasuo pójdzie na topa, a Diana pójdzie na mida. Tak mi się wydaje, czyli u przeciwników będzie wyglądało to tak, że Malphite, Kai'Sa bot, Wukong dżungla, Yasuo mid i Diana top. U nas to wygląda w ten sposób, że Darius idzie na topa, <clears throat> Z na mida, Lux ze mną idziemy na bota, no i Xin Zhao na dżungli. Mamy fajny team, Darius jest ok, Z jest ok, Lux jest ok, Xin Zhao jest ok, my, my jesteśmy ok, więc jest spoko. Poza tym my mamy bardzo fajny skin, za sezon oczywiście. No i myślę, że tutaj jakoś, słuchajcie, będzie... Właśnie mi spadła ładowarka. Będzie ten meczek miał ręce i nogi, chociaż mają Dianę, a Diany się bardzo obawiam, ponieważ ostatnio jak sobie grałem, no to Diana, <clears throat> powiem wam, że robiła tutaj <laughs> pogrom troszkę. <clears throat> A psik. Mamy tutaj Kai'Sę, więc hmm, możemy ją obijać trochę, co prawda. A czy to dużo nam da? Nie wiem. Możemy tutaj spróbować wypstrykać Malphite'a z many. Możemy spróbować go wy <clears throat> wypstrykać z many, bo on bardzo szybko manę straci. A my tutaj mamy... E, możemy się le lekko, delikatnie leczyć co jakiś czas. Poza tym mamy jeszcze kwiatka, więc jest spoko. Starajmy się tutaj przede wszystkim farmić i nie tracić zbyt dużo tych minionków, które tutaj są. A obijanie zostawmy Lux. E, no bo wiemy, że w lejcie będziemy w stanie tutaj e, bardzo po prostu dużo zdziałać tak naprawdę. Oj, minionek stracony, szkoda. Ten e, poczekamy i teraz my super i zabrany. Mamy Xina na bocie, więc on może tutaj nam zgankować. Myślę, że miałby dobrą okazję na zabicie ich. <clears throat> Tym bardziej, że ten Malphite tutaj cały czas coś nas próbuje puszować.
Okej, fajnie, fajnie obici. U nas dostała Lux troszkę. Malphite splashował, fajnie, dobrze wiedzieć takie rzeczy. Bardzo agresywnie gramy, ale mi się to podoba, mi się to podoba, ponieważ mamy tutaj ewidentnie przewagę. Boję się tylko ganku, jeżeli zostaniemy zgankowani, to może to nie wyjść <clears throat> zbyt dobrze. No i tracimy trochę farmy również tutaj. Na to też musimy uważać niestety, że ta farma tutaj ucieka. No ale spokojnie, na pewno jakoś to wszystko ogarniemy. Jest tutaj Xin Zhao, będzie walczył z Dianą, będzie walczył z Wukongiem prawdopodobnie, więc udajmy się w tą stronę, żeby tutaj go wspomóc delikatnie. Okej, udało mu się cofnąć, niestety przeciwnicy zrobili e, tego warda na, na, na dżungli. Okej. Wracamy do farmy oczywiście. Farma przede wszystkim. Farm first, e, kill them all later. Więc tutaj oczywiście na spokojnie, na spokojnie farmimy. Wiemy też, że Jinx jest potężną postacią, która tak naprawdę potrafi zrobić kuku, <laughs> więc e, im dłużej zagramy, tym lepiej. Zagramy z trochę innym buildem, bo na początku widzę, że tutaj e, będę budował chyba krwiopijcę, a my chcemy zbudować kosę statika. <clears throat> Zauważyłem, że z tym mi się gra najlepiej. E, no i co? I zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę.
Górna wieża jest atakowana.
O, to jest Wukong. Tego się nie, nie spodziewałem. Hm, ale głupio się wbił. Ojej, ale spudłowane. Ojej, ale się w nas bili. <clears throat> No strasznie się w nas bili. Tutaj bardzo ładnie e, Malphite, Wukong, bardzo ładnie. Wszyscy tak naprawdę doskoczyli trochę. Wukong nas podbił, pozostali do nas doskoczyli. Bardzo ładnie się w nas po prostu wbili. Tutaj należy im się pochwała tak naprawdę, bo to był ładnie rozegrany dive, moim zdaniem. Nie wiem, jak tam się pozostała drużyna trzyma. No my tutaj umarliśmy, widzę, że Darius na topie sobie radzi całkiem nieźle, bo zabija. Nie wiem, jak Yasuo nam idzie, w sensie Z nam idzie. Z nam idzie ma dwa tysiące siedemset, Diana dwa tysiące dziewięćset, więc no jest wyrównany meczyk. Szkoda, że ten Z na chwilę do nas wszedł na bota i stracił sporo farmy. <clears throat> Hmm. Okej. Czy chcemy ich obijać? No raczej nie, raczej nie, bo tutaj jednak nie jesteśmy w dobrej pozycji aktualnie, ale jest smok piekielny i na nim bym chciał się skupić, być może nawet bym go chciał zrobić jak najszybciej.
Zniszczenie. Przestań się ruszać! Próbuję cię trafić.
Mhm, zostaliśmy obici trochę. Nie wiem, czy Malphite ma znowu ulta. Bardzo nie lubię grać przeciwko Malphite'owi. <clears throat> O! Bardzo nie lubię grać przeciwko Malphite'owi, bo on ma tego swojego ulta. Co z... I, i, i to jest problematyczne.
Wieża jest atakowana.
Tutaj Kajsa zfleszowała, więc... Dobra, nie żyjemy. Kurwa. Powiem wam, że ten Malphite jest e, bardzo upierdliwy. No i tego nie będę ukrywał tutaj. Malphite, jak nas ultuje, no to jest naprawdę upierdliwy strasznie. Mm, ile oni tam mają H P na bocie? Dobra, nie żyje Kajsa. Oni mogą robić teraz... Dokładnie, robią smoka. Ja poczekam chwilę. Ja poczekam chwilę z tym moim ultimatem. Niech on tam go dalej sobie robi. Być może uda nam się go zabić za chwilę. Poczekajmy tak, nie wiem, z pięć sekund jeszcze, cztery, albo nie, niech Z nam go odkryje, bo na pewno go odkryje. Nie robi? Ale jak to tak? No, gdyby Z tam się w niego wbił, moglibyśmy go zultować, gdyby go trochę obił. <clears throat> Ale bardzo się boję o tego Malphite'a. No kurde. Gościu się w nas wbija, zabija nas w ogóle. Robi z nami co chce tak naprawdę. My się też dajemy obijać. Ja się za bardzo chyba skupiam, słuchajcie, trochę na tutaj e, na gaworzeniu z wami niż na zabijaniu ich. I powinienem e, tutaj bardziej, lepiej w lepszych miejscach wardować i widzieć, jak już Wukong do nas schodzi i nie dać mu się ponownie zaskoczyć. Myślę, że możemy zrobić tutaj...
Naprawdę znaczy Jinx! Co?
Górna wieża jest atakowana. Pojawił się Herold.
Oj, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Wycofać się. Sojusznik pokonany.
O, wszystko zgodnie z planem, który właśnie zmyśliłam.
Mhm. To jest Malphite gdzieś.
Papatki! Wysadzanie rzeczy w powietrze nie spędza mi snu nawet z jednej powieki.
Drużyna przeciwna zabiła smoka.
Tutaj one shot i jesteśmy zabici, dokładnie. Bardzo ciężko się meczek zapowiada. Czekam na bany, naprawdę. Malphite będzie chyba jednym z pierwszych moich wyboru, wyborów na ban, bo ta postać jest po prostu no niepojęta tak naprawdę. On się wbija i, i zabija. On się, on ma ultę zbyt potężnego tak naprawdę, wiecie? Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, no ale na spokojnie tutaj postarajmy się. Postarajmy się teraz zbudować trochę obrażeń być może. Myślę, że krwiopijca może być ok. Tak mi się wydaje. No na pewno się nie poddawajmy, to jest dopiero dwa dziesięć, to jest dopiero siódma minuta gry, więc to nie jest koniec świata. No a my musimy tutaj się ewidentnie nafarmić, żeby cokolwiek robić. Tutaj postarajmy się w takim wypadku nie walczyć. No bo jeżeli będziemy walczyć, to będziemy dalej umierać. Jeżeli będziemy umierać, no to przeciwnicy dalej będą zyskiwać tutaj e, ogromną przewagę. No i tak to się skończy. Więc postarajmy się tutaj, no tak jak mówię, zagrać defensywnie, myślę. Zobaczcie, idzie już tutaj do nas Diana, której my zbyt dużo tutaj nie zrobimy.
Co jeśli miałabym pistolet?
Kurwa, no to, to żeśmy zagrali defensywnie. Bardzo mocną postacią jest Diana, ona jest dwa zero, okej. Nie ma zbyt dużo golda. W sensie, dobra, no ona ma od nas jednak tysiąc pięćset golda więcej. Ale to jest, kurde, straszne. Zobaczcie, my feedujemy na bocie, my oddaliśmy siedem killi na bocie tak naprawdę, ale nie, nie ma się co dziwić, tutaj cały czas na bota ktoś do nas schodzi.
Górna wieża jest atakowana. Wieża stracona.
Muszę zebrać siły.
Uda się czy nie? Boom! Headshot. Nice, chociaż coś się udało. Bardzo dobrze, że ten, ten ward był.
Wieża jest atakowana.
Naprawdę bardzo dobrze, że ten ward tam był. Trochę wyczekany, co prawda, ale udało się, to się liczy. No i straciliśmy wieżę na bocie, więc e, teraz możemy sobie trochę spokojniej farmić na tym bocie, bo raczej tutaj nikt nie przyjdzie już nas zabić. Na razie teraz przeciwnicy będą się skupiać na, na midzie, na topie i tak dalej, a my możemy tutaj sobie spokojnie puszować i teraz się wycofać na przykład po dżunglę, zabrać dżunglę, żeby tutaj farmy nadrobić, bo no nie mamy tej farmy dużo, mamy bardzo mało tej farmy, a powinniśmy mieć jej znacznie więcej. Zbudujemy aktualnie krwiopijca, później zbudujemy krwiopijcę, później zbudujemy, słuchajcie, Infinity Edge, żeby mieć obrażenia większe, jakiś być może huragan czy coś, żeby szybciej atakować. My będziemy jeszcze kminić, co tutaj zrobić. Widzimy, że Kajsa jest na bocie, więc być może ją tutaj zabijemy. No i co ja bym się teraz skupił na farmie przez najbliższe kilka minut meczu, przez najbliższe, nie wiem, pięć minut meczu może, żeby tutaj nadrobić to, co straciliśmy. No i postarać się nie umrzeć. Chociaż, no jeżeli taki Malphite będzie dalej nas tutaj nękał i niech się w nas wbijał, no to może nie być zbyt ciekawie. Ale zobaczymy, ale zobaczymy, bo zobaczcie, teraz jest dwóch przeciwników na bocie, jest Malphite gdzieś tu w krzakach prawdopodobnie, no i jest ta Kajsa, która nas tutaj e, cały czas puszuje. Tu jest pewnie gdzieś Malphite, co? Nie ma, nie wiem gdzie jest Malphite, ale, ale widać ewidentnie, że e, mamy lepszą drużynę, w sensie moja drużyna sobie może poradzić, jeżeli tylko ja nie będę tutaj farmi, e, farmił, <laughs> jeżeli tylko ja tutaj nie będę feedował. No i powinniśmy my tutaj bardziej tak od tyłu gdzieś zagrać, jakoś tak z tyłu stanąć.
Pokonany. Pojawił się baron Nashor. Przeciwnik dominuje. Sojusznik pokonany.
No to jest straszne, co, on, co oni robią. W sensie nie mam pojęcia, kiedy Darius tam umarł.
Górna wieża jest
Nie mam pojęcia, kto mu tyle obrażeń zadał. Być może ta Kajsa, którą nafidowaliśmy, ona ma dziewięć i pół tysiąca golda, ona jest pięć dwa, no więc tutaj ona ma więcej golda niż każdy, tak naprawdę ma najwięcej golda w grze. No i patrzcie na to, że przeciwnicy mają po dziewięć osiem tysięcy golda, my mamy siedem max. Więc no siedem sześć, tutaj Lux ma nawet pięć, więc yy, no jest to ciężki meczyk i może być problemem wygranie go, ale jak najbardziej jest to możliwe. Boję się, że ten Darius może umrzeć, zultujmy, być może on, ją, ją tutaj jeszcze trafimy i mu jakoś pomożemy.
Było blisko. Myślałem, że ruszy się, bo tak dziwnie stanęli w, taki, w takim jednym miejscu. Jest tutaj ta Kajsa. Kajsa jest strasznie mocna.
Wiele tylko zabawki, co nie?
Ale jeżeli nie będziemy się wysuwać, nie powinna była nas, nie, nie, nie powinna być w stanie nas zabić. Widzę, że Z wchodzi jej na plecy. Boję się, że tutaj dużo nie zrobimy. Jest tutaj dwójka innych pozostałych przeciwników. Um, no i raczej tutaj dużo, no tak jak mówię, nie zrobimy. Jest ten Malphite, który już chce się w nas wbijać. Ja widzę, ja widzę, jak on chce się wbijać, słuchajcie. Ja to widzę. Ja widzę, jak on już leci w nas i po prostu my wszyscy umieramy.
Wieża stracona!
My stoimy w takiej kupce, jakbyśmy chcieli się po prostu dać mu trafić jeszcze.
Wysadzanie rzeczy w powietrze nie spędza mi snu nawet w jednej
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Wiele tylko zabawki, co nie?
Ktoś się tam bije. Ktoś się tam bije? Nie, wszyscy nie żyją. Więc o co chodzi?
O, wszystko zgodnie z planem, który właśnie wymyśliłam.
Siema. Mordeczko, co tam?
To czas minął!
Skupmy się tutaj, żeby odpuszować to. Nie bij się, Darius, ja nie mam niczego, nie mam many, nie mam niczego, więc nie mamy w ogóle teamu, więc nie ma sensu się z nimi bić, słuchajcie, no. Oni są znacznie potężniejsi od nas, więc tutaj jak najbardziej myślę, że powinniśmy pograć defensywnie, defować, wyczaić odpowiedni moment na wbitkę, bo oni się mogą poczuć zbyt pewnie, a nie chciałbym po prostu przegrać, <laughs> przegrać kolejnej gry o platynę. To by było smutne. Ale no jesteśmy jeden pięć, więc zasługujemy na to najprawdopodobniej. Dam tutaj, żeby się wycofała moja drużyna, bo no jeżeli oni się będą bić, no my znowu odpuszowywujemy, oni znowu umrą, no i tak to w kółko będzie. A nam ta farma jest tutaj na bocie potrzebna i to, <laughs> i to bardzo bym powiedział nawet. Przeciwnik pokonany, zobaczcie. Zaczynamy powoli się odbijać, chociaż boję, że teraz, boję się, że Xin Zhao może teraz umrzeć. Zultujmy tam, być może kogoś trafimy.
Próbuję być odpowiedzialna, ale jakoś mi nie
Chyba ktoś dostał. Nie wiem, czy mocno, nie wiem, czy nie. Ktoś wyłapał, jest tutaj ta Kajsa.
Górna wieża jest atakowana.
Zpędzić cienie! Przypadkiem zrobiłam to celowo.
Dwóch się jest pustoszenie. Przeciwnik pokonany.
Kajsa, Kajsa, fokusujmy Kajsę.
Przeciwnik jest boski. Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No nie wiem, co się w ogóle stało. W sensie, ten, t, ja tą grę gram jak najgorsze gówno.
W drużynie przeciwnej.
Ja sobie zdaję z tego sprawę. Musicie mi to wybaczyć.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
<laughs> Nie, w sumie nie musicie, możecie na przykład zdislikować ten film, bo Soulson gra jak gówno, ale bo możecie napisać w komentarzu e, Soulson, musisz poprawić to, to i to. Ja no na pewno, na pewno mi się takie komentarze by przydały. Ja tutaj z tej gry, z tej gry widzę, że muszę poprawić movement i lepiej się pozycjonować, bo tutaj mogłem zrobić więcej.
Wieża inhibitora jest atakowana. Jest atakowana.
Mogłem zrobić więcej, zrobiłem strasznie mało i to mnie troszkę boli, bo no nie, nie oszukując, na przykład taki ult, o.
Siać zniszczenie.
Ten ult też nie był dobry. <laughs> Więc no, ja wiem, co mniej więcej poprawić, ale możecie dać znać dokładnie, co poprawić, bo myślę, że wiecie więcej ode mnie, przynajmniej co niektórzy.
Boję się, że tam bota spuszuje ten Wukong. Wukong w ogóle cały czas gdzieś nas puszuje. Tutaj widzę, że już idzie Malphite, tutaj widzę, że jest Yasuo. Jeszcze spróbowałem, Jezu, muszę... Przecież ktokolwiek, kto potrafi jakkolwiek celować, płakał jak oglądał.
Przestań się ruszać! Próbuję cię trafić.
Zobaczcie, ten Malphite co robi.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Ja pozostawię tę grę bez komentarza.
Przeciwnik został seryjnym legendą.
Pozwolę sobie jej nie skomentować. I przegrajmy ją w ciszy.
Porażka.